Uwaga, spoilery dotyczące tytułu. The Last of Us jest jedną z najpopularniejszych franczyz ostatniej dekady. Swój sukces zawdzięcza niesamowitej fabule oraz decyzjach, które podjęły pewne osoby oraz ich ramifikacje. Trzecia część to kwestia czasu, jednak kolejna odsłona będzie musiała odpowiedzieć na kilka bardzo ważnych pytań. Najważniejszą sprawą powinno być zaadresowanie wyboru Ellie związanego z Abby na końcu gry. W drugiej części gry Ellie stała się wrogiem po tym, jak Abby zabiła Joela, mszcząc się za zabicie jej ojca w pierwszej części. Kiedy trzecia część ujrzy światło dzienne, historia prawdopodobnie zatoczy pełne koło. Jednak uważam, że to będzie wielki błąd. Oficjalnie Naughty Dog nie zapowiedział kolejnej gry, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy trochę pogdybali na temat fabuły i wyborów, które czekają na gracza. Jak wspomniałem, franczyza jest rozpoznawalna na całym świecie, a serial HBO tylko podgrzał atmosferę. Gracze z niecierpliwością czekają na kolejną odsłonę. Druga gra krążyła wokół następstw decyzji Joela. Centralnym konfliktem gry była chęć zemsty Ellie na Abby za zamordowanie jej przybranego ojca. Na końcu dowiadujemy się, że Ellie oszczędza życie Abby i wraca na farmę, aby odkryć, że jest pusta. Chęć zemsty kosztowała ją wszystko, co miała. Namiastkę rodziny i jedyny prawdziwy związek. Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym przypomnieć Wam o rozdaniu kodów do partnerskiego sklepu eneba.com. Co 1000 subów jeden z Was zgarnie kartę podarunkową, dodatkowo co miesiąc losowy komentarz weźmie udział w osobnym losowaniu. Kupujcie gry z każdego rodzaju, karty PSN i karty prepaid taniej tylko na eneba.com. Pamiętajcie, link jest jak zwykle w opisie. Trzecia odsłona może wiązać się z próbą stworzenia szczepionki, tego, czego nie odważył się zaryzykować Joel. Ten pomysł jest najprostszy i zarazem najbardziej oklepany. Gra nie powinna iść w tym kierunku. The Last of Us pokazuje nam trudy życia w postapokaliptycznym świecie oraz ciężkie wybory, jakich musimy dokonać. The Last of Us Part 3 nie powinno patrzeć w przeszłość. Na końcu gry Ellie została kompletnie sama. Dina i JJ opuścili farmę i najpewniej wrócili do Jackson. Kolejna odsłona powinna pokazać nam Ellie dokonującą trudnego wyboru zapomnienia o rodzinie, którą stworzyła. Jednak nie to powinno być głównym katalizatorem fabuły. Wybór Ellie wiązałby się z miłosierdziem, no a to jest kompletnie co innego niż odkupienie decyzji Joela z końca pierwszej gry. The Last of Us 3 powinno kontynuować krwawe koło zapoczątkowane przez naszego ulubionego przemytnika. Wyobraźcie sobie, że w kolejnej grze Ellie może ocalić ludzkość, poświęcając się, aby stworzyć szczepionkę. Taki wątek kompletnie nie pasuje do narracji gry. Jak już, to Ellie powinna żyć ze świadomością, że można stworzyć lek, jednak nic nie może z tym zrobić. Dotychczas wybory Ellie skupiały się na jej przetrwaniu i tak właśnie powinno zostać. Jeżeli Naughty Dog zatoczy pełne koło fabułą, będzie to wielki błąd. Po prostu zamkną sobie możliwość na kontynuację serii. Taki zabieg bardzo mocno zmniejszy odbiór gry.
Na trzecią część poczekamy jeszcze kilka lat, ale już niebawem powinniśmy dowiedzieć się, co studio szykuje nam w wersji multiplayer. Być może tam poznamy więcej szczegółów dotyczących kolejnej gry. A wy jak myślicie, w jakim kierunku powinna potoczyć się fabuła The Last of Us 3? Rozpisujcie się w komentarzach poniżej. Na razicho!